No i przed nami pewne wyzwanie. Chcemy sobie wyznaczyć x. Czyli przede wszystkim musimy dopilnować, żeby po obu stronach w tym równaniu była taka sama podstawa. Czyli na przykład jak tu mamy siódemkę, to też chcemy mieć siódemkę. Jak tu mamy jedynkę, po tej stronie też chcemy, żeby pojawiła nam się jedynka. No i jak to możemy zapisać? Otóż zamienimy sobie prawą stronę na siódemkę, na potęgę o podstawie 7, ponieważ 7 do potęgi zerowej to będzie równe po prostu 1. No i teraz, ponieważ mamy takie same podstawy, to żeby po obu stronach były takie same liczby, to muszą także być takie same wykładniki. Czyli przyrównajmy te wykładniki do siebie. No i mamy takie zwykłe równanie liniowe do rozwiązania. Czyli minus 6 przenosimy na prawą stronę, czyli 2x równa się 6. Obie strony podzielimy przez 2, czyli x będzie równy 3. No i teraz sprawdźmy. Jeżeli w miejsce x podstawimy trójkę, to mamy tak, 7 do potęgi. 2 razy 3 to 6, 6 odjąć 6 to będzie 0, a 7 do potęgi zerowej faktycznie wynosi 1. Jeżeli chodzi o podpunkt b, no to tutaj mamy odejmowanie, czyli fajnie byłoby najpierw ten wyraz przenieść sobie na prawą stronę, no bo wówczas zmieni nam się znak. Czyli po lewej stronie mamy 1 piąta do 2x plus 5 równa się, jeżeli ta liczba, jeżeli to było tutaj ujemne, to po prawej stronie będziemy mieli dodatnie. 2 dziesiąte w ułamku zwykłym po skróceniu przez 2 to będzie 1 piąta, czyli po prawej stronie mamy 1 piątą do potęgi 3x plus 5. No i teraz, ponieważ mamy takie same podstawy, to żeby po obu stronach liczby były dokładnie takie same, bo tutaj mamy znak równości, to oznacza, że chcemy mieć takie same wykładniki także. Czyli zapiszmy, że my chcemy, żeby 2x plus 5 było równe 3x dodać 5. No i teraz x przenosimy na jedną stronę, czyli 3x przenieśmy na stronę lewą, a tę piątkę przeniesiemy na stronę prawą. Oczywiście pamiętajcie o zmianie znaku, czyli mamy 5 odjąć 5. 2x odjąć 3x to minus 1x, czyli minus x równa się 0. No i obie strony podzielimy jeszcze przez minus 1, czyli x jest równy 0. Sprawdzamy, czyli podstawmy sobie tutaj w miejsce x 0. Mamy tak, 1 piątą do potęgi 2 razy 0 to będzie 0, 0 plus 5 to 5. Równa się, no i teraz tutaj mamy 1 piątą do potęgi 3 razy 0 to 0 plus 5, 5, czyli faktycznie po obu stronach otrzymaliśmy takie same liczby.